Także to było dziwne, że to im się zmieściło w gębach.
A, to wiesz, bajka to bajka.
A tam w ogóle wszystko było ten.
Pojebany, pokazany.
No.
Powinniśmy to wygrać.
Powinniśmy to wygrać. Powinniśmy. O kurwa.
Pan jak pan jeździsz. I wyżywa się na drzewie.
<laughs>
Jadę za tobą. Ale żem poleciał.
Za mną nie warto jeździć.
Spróbuję, to ryzykuję.
Fuck. O, mamy tam już cel.
Mhm.
Widzę już, gdzie mogę się przykampić na cele. No i masz klops.
Kurde, zniknął. No jedź, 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 jedź.
Też na pewno. Właśnie.
Gdzie on jest? Ja ich nie widzę.
Na pewno mnie nie zres. Tam! Po prawej.
Tam? O chuj.
Po prawej. Jak tam wiedziesz, gdzie ja, no to już nie żyjesz.
Spokojnie. O chuj, nic nie widzę. Nie, to nie oni.
A kto? A kto mnie zabił? O chuj.
Naprawię to. A, działa.
<laughs> Musicie to wygrać, panowie.
Kurwa, nie trafiłem.
Pojazd przeciwnika zniszczony.
Kurwa, ale pudło. Ole mnie. Ale dwóch zniszczyłem.
O.
To czekamy na koniec rundy, nie?
Tak. Ja chcę nabić doświadczenie do tego czołgu.
Mhm. Żeby go jeszcze wybustować.
Wygramy to? No jest nas więcej, powinniśmy to wygrać.
Powinniśmy. Powinniśmy właśnie, powinniśmy to wygrać.
Mhm.
O.
O, T28. I kolejna.
Ale go zjedzie. Ale go zjedzie! <clears throat> Ale go zjechał.
Huh. Goodbye?
No.
Ha, akurat też na niego patrzę.
<laughs> Jak zwykle, na tych samych patrzę.
Mhm.
<laughs> Goodbye.
No, dawajcie, chłopy. Kończcie tą rundę.
Ej, Roxor.
No.
Co by było, jakby na świecie każdy widział samego siebie. Tak samo jak masz tę kamerę w Asasynie, to tak samo widzisz siebie. Jakbyś widział tak siebie
Tak jakbyś grał z trzeciej osoby.
w normalnym. No, w normalnym życiu.
No, to by było trochę dziwne, wiesz?
No wiem.
<laughs> Ale chociaż nie, to by nie było dziwne, bo jakbyśmy tak widzieli siebie, to byśmy byli do tego przyzwyczajeni.
Ale łatwiej. No. I łatwiej. Ogólnie łatwiej by było. Powiem ci.
Mhm.
Bo byś jeździł tak samo jak na przykład w Need for Speedzie.
Nie, tak samo jak w GTA.
O, na przykład w GTA.
<laughs>
O.
Pa, jadę na gościa, on sześciu ma ubitych.
No to było dziwne i kurde. <laughs>
Ale wiesz, tak z trzeciej osoby, tak dziwnie, jakieś kurde sterowanie kamerą by musiało być, czy coś, nie wiem jakby to nazwać.
No. No.
Pa! 8 koła dostałem.
Ale byśmy sami się tego nauczyli, nie?
No tak. Co my tu mamy? Działko. 75, 95, 23.
A potem by znowu ten taki Skorpion grał w gry i by widział ten gry z pierwszej osoby i by się zastanawiał, jak to by było, jakby widać było pierwszej osoby.
Mhm.
<laughs>
Dobra, ja już mam czołg na maksa chyba ulepszone, jakby to tak.
Ja też. Ja mam... Jestem gotów po prostu.
Tu mamy git, tu gąsienicę git, silnik jest, wieża jest i działko zostaje to, które mam. Okej, zbieramy na T28 w moim przypadku. Expa.
No w moim jeszcze nie.
Bitwa.
N.
Enysk.
O!
<laughs>
Jakaś nowa mapa.
Nie no, chłopie, ta mapa już jest od.
Ot, ale ja jej nie widziałem.
No widzisz, już widzę jednego T18 u nich w drużynie. Będzie ciężko z tym T18. W sumie nie będzie ciężko, ale wytrzymałe troszkę jest to gówno.
T18?
To jest to, co ja tym jeździłem, co pierwszy raz grałem i czterech rozwaliłem.
Uhu.
To jest ten działo samobieżne. Czy niszczyciel czołgów, już nie wiem, o, tak mylą mi się te dziadostwa.
Do boju, jedziemy.
Ups, popsułem płotek jakiś. Jadę razem za to, ej. Blisko ich strasznie ta baza jest, nie?
O, coś tak...
Oj, przepraszam. Ochu. W drugą stronę się obracaj. Chyć. Widzę cel. Albo i nie.
No i steczka z mojego strzelania.
Hu, niech go ktoś uszkodzi.
Kierowca dostał!
U mnie też.
<gasps> Zniszczy. Został zabity kierowca. Nie, zraniony.
I co mi się z wieżyczką stało?
A!
Mam celowanie pojebane. Nie, nie mam.
Battery on no.
I co? Działa czy nie działa?
Masz czy nie masz?
Plecy, plecy, Roxor, plecy. Ja jebie.
Doktor?
Zginę zaraz marnie. Ogarniać trzeba tu wszystko. Oj, coś się wysiadło. Oni są wszędzie, hopie.
Stary.
Żyjesz czy nie żyjesz? Żyjesz. Mam tylko 100 armora.
Że ja nie mogę go trafić.
O, dupa. Zniszczył mnie. Mogłem tak w sumie nie robić, jak zrobiłem. Pokaż, gdzie ty jesteś. Co to jest? Gdzie to? O, tu jest. A, ty dalej te swoje sztuczki.
No, stary.
<laughs> O, ale ich tu widać na mapie, nie? Na tym znacznikach.
No. No co ty? Kto nam oponuje? A chuj, nikt. Dobra.
Wydawało ci się, że syrena była? Czy mi się wydawało? O. Opanowujemy.
No. Jakieś mam? Nie wiem nawet. Bo ja strzelam w czołgi, niby trafiam, ale... Chuj, jakby nie trafiam.
<laughs> Co to jest? SU-18? Ojej. O, wygraliśmy. Lol, lol, lol. Ciekawe, ile kasy będzie. 5 tysięcy.
4000.
No, jeszcze niedługo będzie cena zakupu. Uuu, 135 tysięcy muszę mieć. Uzbierać sobie.
Na zakupu jedzie.
Bitwa. T28, 150 tysięcy trzeba mieć. Czy 100? Nie wiem, nie pamiętam ile. Przed chwilą mówiłem to.
O, prowincja. Może tutaj coś wyjdzie lepszego, nie?
Prowincja. No. Że będą jakieś zabójstwa.
Mhm. Nie zabójstwa, zniszczenia.
Zabójstwa. Bo jeszcze załoga też ginie.
Zniszczenia. Nie, oni uciekają.
<laughs>
Nie ma tak. Ciekawe, czego mi się położył, tak to jakby czołg przejechał, to czy bym... Nie przejechałby mnie pod spodem.
Co?
No czy jakbym się położył tak na wprost niego, jego. Jakby on jechał, to czy ten jak to?
Czołgu?
Tak wiesz, między gąsienicami. Jeb, jaki drift.
No.
No i co teraz?
Zależy jakby ten... Kurwa, no co ty?
To i patrz, on jedź tym kapciem małym.
Co by robić? Zależy jakie ma... Kurwa, zawieszenie. Tak? To nie?
Sportowe. Ha, sportowe zawieszenie.
To ty.
O, a ja se tak stanę. Ochu, nie mogę.
I chu. A chciałem zabrać fraga komuś.
O, i zniszczyli go. No patrz.
<laughs>
A se przejadę po samochodach. Ładnie. No!
O.
Co ty? Jak ty jeździsz?
Okej.
Patrz, ja nic nie niszczę.
Czekaj.
Patrz, słupki omijam. No wychyl się, panie kolego. Dobra, mam inny potencjalny duży cel.
Pizdu. Właśnie. No co ty? Nawet nie mogłem uciec. Trafili mi w gąsienicę. Kąt.
Kurwa, nie trafię. Serio?
Jebani.
Zasłaniasz mi trochę widoku, ale wykorzystam cię jako osłonę.
<laughs>
Co? Recykling, nie?
No.
Tu jest jakaś kurewka. Patrz no! Jebem gościa za... Full hypy. Prawie. O. O!
O chuj. <laughs>
What? Spoko, spoko. Jak mnie zrobili? Ja pierdolę.
Chyba przegraliśmy.
Chyba ta.
Dobra.
O kurwa, jakie wielkie działo.
O. O, ale go zniszczył. Ludwik.
To jest medium tank? Ta, medium. Ktoś tu ładnie się w krzaczkach wykampił.
O.
T26. Jakiś Sagi. Sagi 86.
Patrz, stary.
W krzaczkach się ten. Tu następny w krzaczkach. Co to jest za czołg? Podobny do T34 troszkę, ale troszkę tylko. BT7.
O, Ludwik chyba namierza tego.
Ludwig.
Ciekawe. Ole! Walka, walka.
Patrzę właśnie na Ludwiga. A ten se jedzie, na nic nie patrzy. Pa, 1 HP. Lol. Co to było?
<laughs> Nie wiem. Pa. Kolejnego rozwali.
Zraszuj go, no zraszuj go. Ja bym tak zrobił. O kurde. Jedzie działo go. Pan następnego rozwali. Ja pierdolę, trzech ich tu jest. No szybki ten czołg ma nawet, nie?
Wygrywamy.
No, faktycznie.
<laughs>
Ups.
Ten się w krzakach skampił, jebany.
Tu Yakuza?
Nie, Sagi. A Yakuza? Gdzie jest Yakuza?
Yakuza, czy jakoś tak.
A, Yakuza też.
Sagi też ładnie w krzakach się skampił.
<laughs> Krzak.
Ale wystaje.
Trochę tylko. Lufę widać.
Gdzie? Lufę i lewą gąsienicę.
Ale...
I trochę przodu.
No, nie widać go.
O, ale wyjebał.
Mhm. Jeszcze trzech. O, T18. To dziadostwo jest. A to jestem ja. I tu jest skorpion. Obok mnie.
Stary.
Ty, ale co jest najlepsze, nasze wraki się rozpadły identycznie tak samo.
No. <laughs>
Tak, identycznie.
Jo.
Nie no, ale ty. To odzyskałby coś tu jeszcze z niego. Gąsienicę by posklejał. To jest na bank pewne. A reszta ten jak to? A reszta złomu do przetopienia i do odlewu na nowe części. I tyle.
Ma się kasę, ma się wszystko.
Hajs się musi zgadzać. Co oni robią z nim?
Nie wiem.
Z nimi. A się wleczę. O, opanowują bazę wroga. W końcu coś. Ten kampi, ten dalej tu się... Jachuza robi sobie tu jaja, u nas ten...
O! Jachuza.
Jachuza. Już nie przejmujemy bazy? No lol.
No nie, bo zniszczyli tego kolesia, co przejmował.
Pajek jedzie jebany.
Który?
Już po nim.
O. Wygraliśmy.
No już po dwóch. Fajnie.
Zwycięstwo. Ale mam chamski exp. Ale mam chamski exp. Zgadnij jaki. Jaki numer mi się wyświetla na expie?
666.
Nie. Powiem ci gorzej, gorzej niż 666.
No. Jaki?
997. <laughs> No, poważnie.
Uuu.